Bierzemy parę głębokich oddechów.
Stajemy przed windą i wybieramy się na kontynuację naszego doświadczenia. Drzwi się zamknęły, wyświetla się trzydzieste czwarte piętro, więc śmigamy w górę. Ojej, już dwudzieste ósme.
Ono tak szybko leci teraz.
Trzydzieste czwarte. Prosimy o zgodę na wejście w tę przestrzeń.
Prosimy.
Twój Witalis stoi.
Tak, Witralis, mistrz Witralis.
Znowu pojawia się ten taka, taki czworokąt yy, złoty, na którym stajemy i ścieżka nas wiedzie, ale już ten krajobraz jest nam znany.
O, mam takie wrażenie, że on jest dzisiaj bardziej taki stabilny, nie ma takich zmian jak...
Hanutka znany, bo już go widziałyśmy. I teraz możemy do, do, dokładnie to tylko się przyjrzeć w detalach.
Ach tak. Okej.
On się nie zmienił. To nasze spostrzeganie się zmieni.
Stimmt.
Jesteśmy przed tymi potężnymi wrotami.
Otwierają się już.
Już wchodzimy do tej sali. Nasza rodzina już czeka. My jesteśmy troszeczkę starsze, żebym to tak określiła. Nie takie rozhukane te młodziki, tylko takie troszeczkę starsze. No, nie, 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 jeszcze nie dorosłe, ale już takie lepiej kumające.
Tak, już nie takie podekscytowane, takie bardziej, jakby powiedzieć, zrównoważone, harmonijne.
Luna się do nas uśmiecha. O! Rodzina wyciąga ręce, jak gdyby nas tak umacnia. Jakby tak nas no, stabilizowała, czy podnosiła wyżej, w tą stronę, to trochę za Siadamy wszyscy na tych wielkich krzesłach. Jeszcze nas muszą podsadzać, bo nie dajemy rady same. Taka mm, bardzo skupiona osoba, nie wiem, bardziej wygląda na mężczyznę. Z takimi długimi białymi włosami, ale takimi do pasa aż. Wyciągnął do nas rękę i tą ręką tak w powietrzu jakby zakręcił, za, za, zatoczył ogromne koło. Patrzymy takie zafascynowane.
Gdzie prze, przed, przed nami zakręcił to koło?
Uśmiecha się do nas. On, on tą ręką, no wiesz, tą ręką zakręcił, zatoczył koło. Z tyłu jest ściana, z przodu my, a on, on po środku sobie siedzi na tym krześle i zatoczył koło.
Mhm.
Patrzymy, co się będzie działo.
Koło.
Ale numer. Posłuchaj, pojawiło się coś takiego jak przestrzenny obraz komputerowy, bo inaczej tego nie umiem określić. Widzisz to? To jest tak, jakby się odgrywał film, ale nie płaskie postacie, tylko wszystkie są takie, wiesz, trójwymiarowe.
Takie holografi-, hologram.
No jak gdyby coś takiego. Ale co to jest? Ja nie znam tego, co on nam pokazuje.
Ja to widzę też, pier-, znaczy się nawet nie umiem tego określić.
No właśnie.
Ja tylko zrozumiałam, że koło to jest ciągła kontynuacja, bo nie ma ani początku, ani końca.
No.
Ech. Ale do czego to przymierzyć, też nie wiem.
No, ja na razie patrzę, bo ja naprawdę niewiele rozumiem z tego.
Co te postacie robią na tym filmie?
Ale w ogóle jakie to postacie dziwne.
Jakby klęczy jedna. Dlaczego nam to pokazuje? Co my mamy z tego wyciągnąć?
Nic, mamy to do przekazać do pola ziemskiego.
Ta, ta jedna, ta istota, która stoi, jest bardzo, bardzo świetlista, rozświetlona. Ta, która klęczy, tak jakby oddawała jej szacunek, hołd, ja nie wiem.
I jest jakiś ruch też wokoło nich. Nie wiem, czy ty to widzisz to samo, co ja.
To znaczy ja mam takie wrażenie, że te, które się poruszają w pozycji wyprostowanej, to są uśmiechnięte i jakby takie, takie lekkie, nie?
Tak, to jest jakieś bardzo doniosłe, radosne wydarzenie.
A natomiast te, które leżą, a te, które leżą lub klęczą, to są ciężkie, takie zdominowane jakimś takim smutkiem i ten hołd wcale nie jest fałszywy, tylko taki, nie jest prawdziwy, tylko właśnie fałszywy. Bo przez klęczenie oni oddają szacunek, a w sercu go nie oddają. Że to jest takie wszystko. Luna podpowiada, że nie umieli lepiej nam przekazać różnicy między tymi, którzy przejdą, a którzy nie przejdą.
Aha. Aha, no to to już rozumiemy, o co chodzi.
I teraz yy, na ziemi wszyscy sobie będą wybierali postać według swoich przekonań i wielowiekowego rzeczywiście takiego życia tym. Luna jeszcze podpowiada, że dzieci, które są najmniej skażone systemem, one są jeszcze radosne, jeszcze wiedzą, że to jest radość, nawet jeżeli nie mogą jej wyrażać. I one przejdą wszystkie.
Mhm.
A dorośli tylko ci, którzy potrafili wygrzebać się z tego ponuractwa.
Mhm.
Z tych, wiesz, takich najcięższych programów. A nie każdy, kto się uśmiecha, jest radosny. Aha, i my to mamy umieścić w polu, aby każda istota mogła po prostu na poziomie podświadomym zobaczyć obraz i wybrać.
Mhm.
Jeszcze mamy, jeszcze, jeszcze mamy przekazywać ten obraz, bo jeszcze nie cały zszedł do pola.
Tak, widzę.
Jest bardzo mocno energety, energetycznie, odczuciowo.
We mnie jest takie, takie coś mocnego, że widzę siebie jako taką lekką, taką, taką zwiewną istotę, która goni gdzieś z dziećmi i się cieszy, wiesz, i śmieje się pewniście.
Mm. Te, przepraszam cię, czy mogę cię coś zapytać teraz? Czy miałaś takie wrażenie, że siebie gdzieś widziałaś w tym obrazie z tej, z tej przyszłości?
Właśnie ci opowiadam.
No bo ja też takie wrażenie miałam, a nie byłam pewna.
Właśnie ci mówię, że właśnie widzę, jak tam z tymi dziećmi, rozumiesz, biegam.
Gdzieś tam tak tańczysz, śpiewasz.
No.
Ja siebie też tam, tak właśnie chciałam powiedzieć, że mam takie wrażenie, odczucie, że my tam jesteśmy też w tym obrazie. Które, to, bo to nastąpi. Hm. Dzięki ci. Hm.
Coś tam się tam z nimi rozmawia, rozumiesz, tak, ale to jest takie właśnie bardzo lekkie, takie z radością, to
Nie ma tego, um, te, tych, te fałszywe autorytety zani, zanikły.
tego w ogóle tam nie ma.
No mówię, zanikły.
Jest różnica wzrostu. Jest tylko różnica wzrostu.
Zanikły. No. Y, jakiejś takich właśnie tej symboliki, symboliki klękania jeden przed drugim.
Ma czegoś takiego tam, gdzie ja jestem.
To ta, dokładnie, no mówię, że to zanikło.
Tam tego nie ma. Tam nie zanikło, tam tego już nie ma. Tam nie doszło. Czekaj, to w takim razie wrócimy się tam w drugą stronę.
No.
O, widzisz. A tam dzieci leżą, to tylko, wiesz, klęczenie, jęczenie, mamrotanie i podgryzanie.
Dokładnie. Dokładnie. Mhm.
To na tym polega różnica.
Tak jakby były, jakby leciał film i jedna część taka, jedna taka i, i potem w któ- którą, którą część chcesz wybrać.
Tak. Ale się odwróciłam, ja z furkotem i uciekła z powrotem tam, tam gdzie radość.
<laughs>
No i Hanutka, Luna tłumaczy tak. Nikt nic wam nie narzucił. To są propozycje. Ci, którzy leżą, tak wybrali i to im odpowiada. Ci, którzy tam hulają sobie jak wiatr, tak wybrali i to im odpowiada. Może jest istnieć jedno i drugie i nie ma co przekonywać, że jedni są lepsi, a drudzy gorsi. Każdy wybrał to, co mu odpowiada. I nikt nikogo... Aha, bo nam nawiązuje do tego, jakbyśmy były na skardze, nie?
Mhm. O, to to poszło daleko, ta nasza skarga.
Czekaj, czekaj, bo muszę zrozumieć.
Mhm.
Ona mówi, że przez to, żeśmy się zdecydowały nie walczyć z tymi, którzy tam mają wyższą wiedzę, to to mogło zaistnieć.
Mhm.
Pojawiła się możliwość zaistnienia, dlatego nas wezwali, żeby to zainstalować w polu, aby każda żywa istota zrozumiała, że cokolwiek się nie dzieje, to jest kwestia jej suwerennego wyboru. Nikt za nikogo nic nie decyduje.
W, właśnie, wolnej woli i wolnego wyboru.
Nikt. Nawet N W O nie decyduje za nas, bo mówi, bo jeszcze tłumaczy, widzisz, mogłaś pójść na skargę, mogłaś powiedzieć, że ty chcesz inaczej. I nikt ci nie zabronił.
Mhm.
A tamci nie chcieli i to nawet nie pomyśleli. Więc jest ich wybór taki. O ja pierdzielę. Z tą wolną wolą nie jest lekko.
Mhm. No i jeszcze taka rzecz, y, wiedzieć, czuć, co jest właściwe, żeby właściwie postępować.
Posłuchaj, jeżeli coś wybierasz, to wybierasz według swojego świata właściwie. I jeżeli według swojego świata jest to niewłaściwie, to mnie nic do tego. Ja tylko wtedy, no, no właśnie powiedziałam, nawiązała do tej skargi, że zrobiłyśmy prawidłowo, że nie chcemy innych zmieniać, tylko mieć przestrzeń do własnego doświadczenia. I ta możliwość powstała.
Dlatego znowu służymy za przekaźniki. <laughs>
I dlatego jest taka duża różnica między tymi światami.
Ciągle widzę, jak ona do ciebie coś mówi i tak porusza delikatnie rękoma, ale ja nic nie rozumiem.
Bo mi tłumaczy, a ja, a ja mam ogromny kłopot z przełożeniem tego na słowa.
No w jakiś sposób tam tak jakby potwierdzała, że y, słusznie postępujemy, że właśnie nie nawracamy wszystkich, nikomu nie krzyczymy nic, tylko robimy swoje dla siebie, nie?
Mhm.
Że to jest najbardziej właściwa postawa. I ten obraz, który teraz zaistnieje w polu, też będzie wielką szansą dla wszystkich, ale to oni sami muszą zobaczyć i sami zdecydować. My nie możemy mówić, gdzie to ma iść. Bo to jest taki, ona mówi, że to tak wygląda na ten moment, że to pole z tymi tytłającymi się jest przeogromne, bo zauważ, że to jest ogromne przestrzeń.
Tak. Tak, widzę.
A tam, gdzie, gdzie właśnie jest ten, to, ta lekkość, jest no, no bardzo kawałeczek tylko tego obrazu, nie?
Mhm.
I każdy musi sam za siebie zdecydować, czy chce być w tej większości, czy w tej mniejszości. Bo nie ma przeniesienia tych emocji, które ta większość generuje, na to miejsce, gdzie myśmy sobie, gdzie nam umożliwiano to, umożliwiono to doświadczenie. To jest jak gdyby prezent dla nich, że powstała taka przestrzeń i ona jest chroniona.
Pełna harmonii, równowagi.
Ale to wszystko jest takie podsycone taką, taką autentyczną radością komórek, że wszystko jest właściwe.
Obraz już zszedł.
Tak, już się, już się wygasza. Ale jeszcze ta, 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 ta postać nie, nie zatoczyła koła zamykającego. Się uśmiecha, bo mówi, bo nie potrzeba.
<laughs>
Super.
Aha.
Sprawdzają się.
Chyba teraz pójdziemy do tej tablicy.
Badają nas na razie, na ile jeszcze jesteśmy, ile jeszcze damy radę.
Damy radę więcej jak wczoraj.
Wiem, nie wiem, oni nas badają.
Jak ostatnio.
Poczekaj, badają, da, da, nie gońmy.
A do jakiej chcesz iść kaplicy, jak tam żadnej kaplicy nie ma?
Nie do, do tablicy, tam do tej tablicy, gdzie ostatnio płynęły te znaki do nas.
To były witraże, nie tablica.
No to w witraże,
One są w tle, cały czas otwarte. Już. Myśmy tak były zafascynowane obrazem tym holograficznym, że nie zauważyliśmy, że, że tam się te witraże otworzyły.
że nie widziało się.
Ale co teraz zauważyłem, jak zwróciłam uwagę na witraże, że dużo więcej tych znaków do nas spływa z tych witraży.
One płyną teraz tak nie pojedynczo, tylko takim ciągiem.
Promieniami, tak. Schodzimy z tych taboretów, nas pomagają zejść z tych tronów. Proponują, byśmy wrócili do windy, bo żeby nasze komórki nie ucierpiały. O, Luna i ten, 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 ta, ta, ta druga postać z jej włosami odprowadzają nam ty, nas tym razem do drzwi. Twój mistrz Pitalis idzie przodem, za nim my, a tak, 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 tak przy nas bardzo blisko.
A oni za nami z tyłu, tak.
Ale jest taka ogromna życzliwość.
Y
Ja cię, ale numer, obróciłam się i tak wiesz, jak mamuśkę chwyciłam tą Lunę, objęłam. Ona taka zdziwiona przyjęła i przytuliła mnie. <laughs> I jak przyjemnie.
mhm.
Ale...
Jakby mama i tata nas odprowadzają.
To znaczy, bo to są nasi pierwotni rodzice. Pierwotna rodzina, ta, która tworzyła materię. No jeszcze się dowiedziałam, że niedokładnie ta, to, to można przyrównać do rodziny, bo oni są czymś tym samym co my i jeszcze czymś więcej.
Mhm.
Czyli jak gdybyśmy my były częścią ich, ale oni są jeszcze czymś więcej.
Jak przyjdzie czas, dowiem się, co to z, i kto to jest, ta postać. No, taka trochę przypominająca tego, nie wiem jak to powiedzieć, gwiazdora, z, tylko że ona jest taka cała z tego puchu.
No nie, bo gwiazda to jest gruba, a ona jest taka smukła. Te gwiazdory to mają brzuchy wielkie, a ta, ta postać jest bardziej Gandalfa.
Ta, nie, nie ta, co z nami idzie do drzwi, tylko ta, co cały czas siedzi na fotelu z tak podpartą ma rękę brodą. Brodę podpiera ręką.
Brzucha nie ma, bo tam nikt nie ma brzuchów wielkich.
Nie, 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 ale to taki jest... Nie wiem, jak to powiedzieć, ten obraz. Jest jakby z chmur.
No tak, to już wiemy, bo wczoraj, wczoraj tak było pokazane. No, półprzezroczysty, no.
No, a y, ciągle, na razie nie dowiemy się, kto to, ale jak będzie czas. Dobra, jesteśmy już przy windzie.
A ci stoją w wiesze i tak machają nam z daleka.
No, a te wielkie drzwi zamykają się.
Wchodzimy do windy i ruszamy na parter. dwudzieste czwarte piętro. Mijamy i w dół. O, ale jeszcze szybciej leci. Ja nie nadążę tych pięter odczytywać.
Po co? Jak wylądujemy, to nas zatrzęsie. Będziemy wiedziały.
Ale Witali z nami zjeżdża.
Tak. W- właśnie.
A cię będzie pilnował.
Proszę?
Będzie cię pilnował. <laughs>
<laughs> No on już, on już, on już długo jest ze mną, jakiś czas.
Też bo ty potrzebujesz cały czas osobistego z tego, tego przy, przyjaciela, bo my za rzadko się kontaktujemy i sama byś nie dała rady.
Mhm. No i dobrze.
I on ci będzie jeszcze towarzyszył, bo to zadanie jest tak ważne, że nie może czekać, aż ty będziesz taka, jak on to użył mądrego zwrotu, ukonstytuowana.
<laughs>
Winda oczywiście się za, z, otworzyła, drzwi, już jesteśmy gotowe.
Mhm.
Łączymy się ze swoją biologią.